Przemysł farmaceutyczny wymyślił coś takiego jak zespół niespokojnych nóg, a ja mam zespół niespokojnych rąk. Babcia powiedziała przed swoją śmiercią, co mi zapadło e, głęboko do serca, że ona jeszcze tyle rzeczy chciałaby wyhaftować, a nie zdążyła. I wyciągnęła jeszcze szufladę, a tam pełno mulin w różnych kolorach, nie pojedynczych, a całe kartoniki. I powiedziała do mnie, chcesz, bierz, bo jeśli ty tego nie weźmiesz, to wszystko pójdzie na spalenie.
Dzień dobry, z tej strony Mateusz Duchniak ze Szkoły Haftu. Serdecznie zapraszam Cię do wysłuchania rozmowy z Heleną, uczennicą naszej szkoły. Rozmowę nagraliśmy przy okazji spotkania integracyjnego uczniów i uczennic Szkoły Haftu. W naszej rozmowie Helena opowiada swoją historię, jak przygoda z haftem zaczęła się w jej przypadku i jak wygląda obecnie. Zapraszam Cię do wysłuchania rozmowy. Witam Cię serdecznie, Helenko. Bardzo mi miło, że możemy porozmawiać tutaj na żywo. Może na początek powiedz, jak trafiłaś na Szkołę Haftu? Co było już, nie ukrywajmy, jakiś czas temu, bo jesteś jedną z pierwszych naszych uczennic i absolwentek.
Trafiłam poprzez internet. Nie wierzyłam, że można nauczyć się e, haftować przy pomocy komputera, a może inaczej za pomocą komputera. Ale gdzieś pewnikiem Google mnie pokazało stronę, stronę bardzo statyczną, gdzie nie mogłam znaleźć żadnych opinii.
Bo jeszcze wtedy ich nie było, bo dopiero zaczynaliśmy.
Tak, i w związku z tym to niedowierzanie było jeszcze większe, ale coś mnie pchało do tego, żeby zaryzykować, bo to było ryzyko z mojej strony wielkie. Także bardzo ucieszyłam się, jak na maila dostałam oficjalną fakturę za zapłatę za kurs. To było potwierdzenie dla mnie wewnętrzne, że ta strona, która mnie pokierowała na kurs, no nie jest jakaś spreparowana i może coś z tego będzie.
Rozumiem, czyli pierwsze, pierwsze obawy związane z zakupami przez internet, ale na szczęście udało się rozwiać. To się dzieje, że kurs tak naprawdę zaczęłaś dobre ponad trzy lata temu, wtedy kiedy zaczynaliśmy. Jesteś już od dłuższego czasu absolwentką, a nadal masz z nami kontakt i czynnie uczestniczysz w życiu Szkoły Haftu. Z czego to wynika?
No jest to taki sposób Odreagowania stresów dla mnie, ale nie samo przechodzenie przez kolejne lekcje, ale rzeczywisty kontakt z ludźmi, którzy tworzą tą szkołę. Bo to nie są kursy wirtualne, bezosobowe, tylko rzeczywiście poznaje się ludzi za pomocą czego? Jak to nazwać? Technologii, tak? Ale żywych ludzi, którzy mają swoje emocje, którzy mają swoje życie, problemy, którzy się wzajemnie rozumieją i szanują. A także to, że szkoła ma do zaoferowania kolejne ciekawe tak naprawdę propozycje, które tylko rozwijają zarówno zainteresowanie, kreatywność, jak i sposób spędzania czasu wolnego.
Bardzo mi miło to słyszeć. A czy przed Szkołą Haftu miałaś jakikolwiek kontakt z rękodziełem?
Zawsze coś robiłam. Powtarzam, że przemysł farmaceutyczny wymyślił coś takiego jak zespół niespokojnych nóg, a ja mam zespół niespokojnych rąk. Tak, a że moja babcia haftowała i y, żadna z córek, miała dwie córki, y, jakby nie kontynuowała żadna córka tego. Owszem, lubiały mieć obrusy, ściereczki, pościel wyhaftowaną, ale same jakby no nie robiły nic w kierunku, żeby chociażby wzory babci zachować. A gdzieś no, mi leżało to na sercu i kiedyś haftowałam. I babcia powiedziała przed swoją śmiercią, co mi zapadło e, głęboko do serca, że ona jeszcze tyle rzeczy chciałaby wyhaftować, a nie zdążyła. I wyciągnęła teczki, nie tylko teczki haftu kaszubskiego, ale teczki y, całych kompozycji wzorów na serwety, na obrusy, na kołnierzyki. I wyciągnęła jeszcze szufladę, a tam pełno mulin w różnych kolorach, nie pojedynczych, a całe kartoniki. I powiedziała do mnie, chcesz, bierz, bo jeśli ty tego nie weźmiesz, to wszystko pójdzie na spalenie. I stąd poszukiwałam, zaczęłam poszukiwać w zasadzie w kierunku kasz- haftu kaszubskiego, jakiejś szkoły osób, które chciałyby się podzielić swoim doświadczeniem. Bo ja odwzorowując to, co babcia przelewała na swoje obrusy, próbowałam, ale ona już nie do końca widziała i nie do końca potrafiła mnie pokierować. No niestety Zrzeszenie Haftu Kaszubskiego, które bardzo reklamuje się w Szczecinie, nawet ma swoją podstronę, nie odpowiedziało na żadnego maila.
Ich strata.
Tak. I tak trafiłam na podstronę Szkoły Haftu waszej jestem.
Czy jest jeszcze jakaś praca, którą, która, z której jesteś najbardziej dumna, e, która zapadła ci jak do tej pory najbardziej w pamięci z, z własnych e, dzieł? Czy jest coś takiego, o czym możesz opowiedzieć?
No to jest trudne pytanie. Dlatego, że ja chyba nie mam ulubionej pracy. Każda praca powstaje w konkretnym, w konkretnej sytuacji w życiu. Zazwyczaj jest tak, że jak mam wielkiego doła, to wtedy muszę coś stworzyć. Dlatego nie jestem osobą, która tworzy wielkie rzeczy, tylko osobą, która tworzy mniejsze, szybsze, żeby widzieć rezultat, a ten rezultat ma mnie w jakiś sposób pocieszyć i dodać takiej siły do pokonywania codziennych trudności. I to, i tym dla mnie jest haft.
I tym właśnie dla ciebie jest haft.
Haft, szycie. To jest to, w czym gdzieś tam odnajduję. Odnajduję taki spokój i sens tak naprawdę wracania. A jeszcze jak ktoś powie, o, jakie to fajne, to rzeczywiście buduje.
Tak, zgadza się. A w naszej społeczności ciepłych słów nigdy nie brakuje.
Aż zanadto. E, I podziwiam e, Krysię za jej oceny opisowe. W żadnej szkole, a pracowałam oprócz gimnazjum, dlatego że akurat wtedy, jak powstawały gimnazja, to ja już byłam pracownikiem szkoły wyższej, w związku z tym już nie trafiłam do nauczania gimnazjum. Nie spotkałam żadnego nauczyciela, który by potrafił tak motywować i taką ocenę opisową, indywidualną dla każdego ucznia stworzyć. Dla mnie to jest po prostu mistrzostwo świata. Patrząc nawet na oceny opisowe, które dostają dzieciaki w klasach jeden trzy, są to szablony, kopiuj wklej, gdzieś tam pojedyncze słowa dorzucone. Patrząc na nawet to, co lekarze piszą o ocenie stanu zdrowia, to jest to samo. Pewien szablon, który gdzieś tam jest trochę zmieniany. Tu to jest po prostu dla mnie, to jest brak słów.
Ja myślę, że może to po części wynikać z tego, że tak naprawdę każda z Was i każdy z Was jest wyjątkowy i inny na swój sposób i ciężko wpasować wszystkich w jeden schemat do takiego, do takiej suchej oceny. Dlatego wydaje mi się, że właśnie ze względu na to, że każdy ma tą własną wrażliwość, to i oceny mamy są w pewnym stopniu odzwierciedleniem tego, że, że każdy, każdy i każda z Was jest, jest inny. Takie jest moje zdanie, ale co, co mama ma na myśli, to już trzeba pewnie jej zapytać.
Ale tu mi nie chodzi o to, co mama ma na myśli, tylko chodzi o to, jak mama te myśli nam przedstawia i przelewa na te oceny tak naprawdę opisowe i to jeszcze nie, nieraz wypowiedziane, bo w czasie naszych spotkań co, to, co dwutygodniowych, ale też i napisane, prawda? Słowo napisane ma jeszcze większą moc. E, także nie wiem, jaką szkołę kończyła Krysia, <laughs> jeśli chodzi o motywowanie e, i o docenianie, ale to, co mm, prezentuje, to naprawdę oprócz tego kursu, oprócz tej szkoły powinna pomyśleć o szkole tak naprawdę, teraz się mówi mentorskiej, ale dla nauczycieli. I to niezależnie od przedmiotu. Bo tak jak my jesteśmy pewną klasą, tak samo w szkole, tak samo jest klasa uczniów, którzy mają, każdy z nich ma inną wrażliwość. Czym nasze zajęcia różnią się od zajęć plastycznych?
Zgadza się.
Niczym.
Zgadza się. Co mogę więcej dodać? Bardzo dziękuję.
Ja też bardzo dziękuję.
Zabrzmiało to jak laurka dla Szkoły Haftu. Nie to było celem moim, aczkolwiek e, mam nadzieję, że oglądający i słuchający tej rozmowy wyciągną wnioski właściwe dla siebie i, i przesłuchają jeszcze nie jedną z tych rozmów. I mam nadzieję, że zobaczymy się z niektórymi z nich w naszej społeczności.
Ja też bardzo dziękuję i wszystkich zachęcam do przygody z haftem i nie tylko. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.